Witajcie w czwartym odcinku serii Redstone Ciekawe Mechanizmy. Jesteśmy teraz na serwerze Minecraft Polska, gdzie pokażę jeden z moich mechanizmów. Tu jest mój dom. Wejście. Kolejny mechanizm zbudowałem tutaj. Ten układ działa tylko na pasujący do niego sygnał. Jak tutaj mamy przekaźniki w takiej pętli ustawione na 1 i tutaj te 3 na 1. Po uruchomieniu pętli trochę za szybko, za mała przerwa. Po uruchomieniu nam się ta lampa zapali. Jednak kiedy przestawimy tutaj, lampa zgaśnie. Kiedy tutaj przestawiliśmy, możemy zatrzymać pętlę i zwiększyć tak samo na niej. Po ponownym włączeniu lampa znowu się zapali. Działa to tak, że tutaj pochodnia odwraca sygnał, a tutaj sygnał wchodzi nieodwrócony. Sygnały spotykają się w tym komparatorze. Jeśli nałożą się dokładnie, że ten będzie włączony wtedy, kiedy i ten, to komparator nie przepuści tutaj żadnego sygnału i nic nie zablokuje tego komparatora. Oczywiście pochodnia ma opóźnienie 0,1 sekundy, więc musimy takie samo dodać tu. I to jest właśnie ten przekaźnik.
Czasami się zdarza, że kiedy ustawimy układ na trochę mniejszy tutaj niż jest sygnał, to czasami się zdarza, że i tak go przepuści. No i kiedy zrobimy też o jeden dłuższy, to na pewno będzie przepuszczał też. Więc odległość tych częstotliwości musi być dość spora, żeby się nie myliły. Przy wielu z nich można też puścić dwie albo więcej jednym kablem, a układy nadal będą je rozróżniać. Spodziewałem się, że to działa tylko przy tych szybkich, ponieważ tak to lampa by raczej migała. Można by było przedłużyć stabilizację. No właśnie ten sygnał musi być tutaj stabilizowany. No tak to kiedy tutaj, gdyby okres tej pętli był duży, to sygnał by się tutaj nie blokował i przechodziłby dalej. Może jest stabilizacja, to nawet jak tylko czasami sygnał tutaj trafi, to nadal jest zablokowany. Z tego co wiem, to jeszcze nigdy nikt nie zbudował tego urządzenia, albo przynajmniej ja nie znalazłem nic na jego temat w internecie, więc prawdopodobnie jest to pierwsze zbudowanie czegoś takiego. To jeszcze przez jakiś czas będzie tutaj stało, więc można wejść na serwer i zobaczyć, jak to wygląda. Można oczywiście włączyć, wyłączyć. No, a te przekaźniki i komparatory tylko ja mogę przestawiać, więc nikt tutaj inny nic nie zmieni. No i oczywiście każdy może to włączyć i wyłączyć.
No i właśnie o to, że nikt inny nie może tego przestawić, oparłem mój następny pomysł. Jest bardzo prosty. Tutaj mamy komparator. On z tyłu ma zasilanie. Pod tym blokiem jest pochodnia. I pod tym kablem też jest pochodnia. To jest maksymalny sygnał. I komparator w takim ustawieniu nie przepuści sygnału, kiedy są równe. A w takim ustawieniu przepuści. Więc w ten sposób działa otwieranie drzwi. Jeśli na tym serwerze ktoś podejdzie i kliknie na to, to mu zaraz wróci i napisze, że nie ma pozwolenia. A pod ziemią znowu jest moja farma kaktusów. Automatyczna. Gdy kaktus rośnie, na przykład ten, pojawia się tutaj, a obok niego jest wtedy blok, więc rozpada się. Czasami wyląduje na kaktusie niżej i zniknie, ale to najczęściej po prostu spada poza niego, prosto do tej wody i ta woda zmywa go do hopperów. A to, co zmyje, trafia do tej skrzyni. Kaktusy są dość cenne na tym serwerze, więc to jest bardzo opłacalne, nawet mimo tego, że musiałem dokupić sporo żelaza, żeby zbudować tyle hopperów. To właściwie są wszystkie urządzenia, które chciałem pokazać. Może jeszcze raz powiem o tym układzie. To pętla jest źródłem sygnału. Sygnał trafia tutaj i zostaje opóźniony, idąc do boku komparatora, a ta pochodnia odwraca sygnał i on z opóźnieniem 0,1 sekundy trafia do tyłu komparatora.
Jeśli opóźnienie na tych trzech przekaźnikach zgadza się z opóźnieniem, zgadza się z połową okresu tej pętli, no, sygnał nie jest tutaj przepuszczany i nie trafia tutaj. I kiedy sygnał stąd znika, to po jakimś czasie te pętle się rozładowują i odblokowują ten komparator, który przepuszcza impulsy tędy i te impulsy są stabilizowane i wypuszczane na wyjście. Przy dłuższych ustawieniach również to działa. Na przykład tutaj połowa okresu to 1,2 sekundy. Czyli na tych trzech trzeba tyle ustawić. Jeszcze nie działa. Czy działa? Działa. Są czasami takie właśnie, że działa, chociaż właściwie nie wiadomo dlaczego. Może dlatego, że tutaj jest puszczony taki za długi sygnał trochę. Jeszcze raz. O. Teraz ładuję to. Właśnie najlepiej, żeby sygnał tutaj zajmował połowę tej pętli, to wtedy to działa najlepiej. Zwiększamy jeszcze o jeden i nadal nie działa. Jeszcze jeden. Nie działa. A teraz dopiero sygnał pójdzie tutaj. No i to właściwie cała demonstracja. Coś ci się zblokowało. No.
Więc to było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie zadać. No.